Cześć, dzień dobry, witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Jak zapewne widzicie już po tytule dzisiejszego filmu, ten odcineczek dzisiejszy będzie głównie między innymi dotyczył sprzątania kurzego wybiegu we Wiejskiej Zagrodzie. Myślę, że ten filmik, co dla niektórych zapowiada się dość ciekawie i interesująco, a więc nie przedłużając, serdecznie zapraszam Was do oglądania. Dobra, a teraz tak szybko, pobieżnie. Po co sprzątam ten mój kurzy wybieg? Odpowiedź jest krótka, prosta, jasna i banalna. Sprzątam ten kurzy wybieg tylko i wyłącznie po to, aby nie było tutaj praktycznie żadnych pasożytów, a tym bardziej chorób. I sprzątam na tym wybiegu głównie tutaj te wszelkie nieczystości, czyli na przykład kurze odchody, leżące ziarno na ziemi i nie tylko. No i do mojego sprzątania wybiegu używam między innymi łopaty, którą ładuję te wszelkie nieczystości na taczkę. Oczywiście mam pomarańczowe grabie. No i przed chwilą pokazałem taczkę. A więc trzy ważne, jakby to powiedzieć, elementy do sprzątania wybiegu. Bynajmniej u mnie. A więc lecimy z tą naszą dzisiejszą robotą. Miłego oglądania. A teraz załadunek na taczkę.
Oczywiście na zagrabionym drapie się najlepiej. Oto pierwszy dzisiejszy transport z wybiegu na obornik. <laughs> Oczywiście do prowadzenia takiej taczki potrzebne jest specjalne prawo jazdy na taczkę, którego oczywiście nie posiadam. <laughs> No i gdybym miał koguty ostrzegawcze na tej taczce i gdybym miał taką możliwość, to bym je oczywiście włączył, ale ich nie posiadam. Nie no, ale tak na poważnie to sobie żartuję w tym momencie z tym prawo jazdy i z tymi światłami ostrzegawczymi. Ale jak widać, cała taczka pełna tutaj pierwsza jest z tego naszego kurzego wybiegu i te wszelkie nieczystości zawsze staram się tutaj transportować na obornik. O.
No to tak. Zakończyłem dzisiejszą robotę, czyli sprzątanie tego kurzego wybiegu. No i jak widać, efekt końcowy wygląda w ten oto właśnie sposób. W miarę możliwości postarałem się ogarnąć ten wybieg tak jak najlepiej potrafiłem. I ten cały syf, mówiąc w cudzysłowie, jest ogarnięty. Kury mogą być zadowolone. Ja też. Nie ma co tutaj zbytnio narzekać. W miarę możliwości czysto jest, ogarnięte jest, a więc najważniejsze. I jakby ktoś pytał i by był ciekawy, to mogę powiedzieć, że takich transportów taczek było trzy, a więc nawet sporo jak na taki wybieg. Tych nieczystości może zawsze na tej kamerze tak dużo nie widać, ale jak się je zagrabi, pograbi je się w tak zwane kubki i załaduje łopatą na taczkę, to wtedy widać, jaka jest spora ilość tych nieczystości i jaki bałagan mogą zrobić nasze kury. A ja na dzisiaj, moi drodzy, kończę ten dzisiejszy odcinek, bo powoli znowu zaczyna znowu padać taki drobny deszcz. A więc jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Docencie ten dzisiejszy odcinek, bo szczerze Wam powiem, naprawdę się mocno namęczyłem przy nagrywaniu tego odcinka i ustawianiu kamery, ponieważ nie posiadam statywu i musiałem sobie radzić na inne nieco sposoby. I proszę Was o to, abyście to docenili, a będę Wam za to bardzo wdzięczny. Pozostawcie również miły komentarz. Zapraszam do obejrzenia innych moich filmów na tym kanale. A my się już widzimy w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczyska i usłyszenia już do następnego razu. Cześć!